Witajcie! Święta, święta i po świętach. No jak co roku. Ale ja dalej w świątecznym swetrze, w świątecznym nastroju zajadam resztki z wigilijnego stołu. Ale się zrymowało. Jednak temat dzisiejszego filmu trochę mało świąteczny, bo zapraszam was na wideo poświęcone pięciu dziwnym czołgom. Więc ruszajmy. A więc numer jeden. Wyobraźcie sobie pierwszowojenne pole bitwy. Oczywiście widzicie takie czołgi jak Mark pięć, duży, mocno opancerzony, który miażdży niemiecki opór. Następnie widzicie F T Renault, mały czołg z lekkim pancerzem, który niszczy umocnienia i wycofuje się z pola bitwy. I nagle widzicie to. I wtedy zaczynacie się zastanawiać, czy patrzycie na czołg, czy na kontener ze śmieciami pod blokiem. Sturmpanzerwagen. No chyba najbardziej kanciasty czołg, jaki kiedykolwiek ujrzał ten świat. Czołg produkcji niemieckiej, który został stworzony jako odpowiedź na brytyjskie marki. Nasz kontener został zaprojektowany i wyprodukowany dość pospiesznie, co odbiło się na jego jakości, a samych egzemplarzy powstało około dwudziestu. Sturmpanzerwagen był wadliwy, gorszy niż czołgi wroga oraz nieproporcjonalny, mianowicie był za cienki i za wysoki, co kończyło się tym, że lądował do góry nogami w rowie. Natomiast jego załoga przewyższała liczebność przeciętnej polskiej rodziny. E, ba, a nawet dwóch polskich rodzin. Było to aż osiemnaście osób. Może teraz coś o jego uzbrojeniu. Czołg posiadał armatę o kalibrze pięćdziesięciu siedmiu milimetrów i aż sześć karabinów maszynowych z prawie każdej strony, oprócz frontu. A, no i jeszcze pancerz, który wynosił od dziesięciu do trzydziestu milimetrów. Co nie jest złym wynikiem, jednak mimo średniego opancerzenia czołg ważył trzydzieści trzy i pół tony. Można też wspomnieć o pewnej wersji tego czołgu. Überlandwagen to był Sturmpanzerwagen, tylko że pozbawiony opancerzenia i dachu, aby zostało prawie same podwozie, które służyło do przewozu pocisków. To chyba by było na tyle. Następny punkt. Numer dwa. A tym razem coś francuskiego, a mianowicie francuskie parówki, czyli S T Hamont. Czołg, jak już wspomniałem, został stworzony przez Francuzów siódmego września tysiąc dziewięćset szesnastego roku. Hamont przypominał swoim wyglądem drugowojenne niszczyciele czołgów, jednak był zdecydowanie mniej skuteczny. Zdecydowanie. Podwozie naszego czołgu było zaprojektowane na bazie wydłużonego podwozia traktora Holta. Ważył dwadzieścia cztery tony, a jego gąsienice, jak w czołgu z poprzedniego punktu, były nieproporcjonalne do kadłuba. S T miał bardzo duże problemy z poruszaniem się, ponieważ miał bardzo duży nawis z przodu, co było spowodowane wydłużeniem szerokości okopów przez Niemców. Jednak pozwoliło to na zamontowanie armaty kalibru siedemdziesiąt pięć milimetrów.
Nasze parówki ruszyły do boju tylko raz w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku, w bitwie w okolicach Condé-sur-Aisne. Ale jak się mogło spodziewać, nie odniosły większego sukcesu, a do końca wojny wyprodukowano ich zaledwie czterysta. Numer trzy. Znowu Francja, ale w tym przypadku w zasadzie nie wiem, co to jest. Bo ni to czołg, pojazd w sumie też nie, no po prostu mobilne radio. I ja nie żartuję, to się naprawdę wydarzyło. T S F. Było to dosłownie radio zamontowane zamiast wieży w czołgu F T Renault. Ale wyglądało dość dziwnie. Ten <clears throat> pojazd służył do łączności między oddziałami pancernymi a dowództwem. Czołg nie posiadał również uzbrojenia, za to posiadał radiostację E dziesięć T R. No i ostatnią różnicą między pierwowzorem było to, że zwiększono załogę o jedną osobę, czyli o radiotelegrafistę. Numer cztery. W tym punkcie miałem dużo wątpliwości, jaki czołg tutaj umieścić, ale w końcu wybrałem. A więc Bob. Po prostu Bob. Dobra, do rzeczy. Zbiornik produkcji australijskiej uznany jako najgorszy i najbrzydszy czołg świata. Zaprojektowany przez ministra robót Boba Sampla, od którego wzięła się nazwa tego czołgu, podczas drugiej wojny światowej. Bob został zaprojektowany w obawie przed atakiem ze strony Japonii, bo Australia nie miała żadnego wsparcia z innych krajów, a tym bardziej nie miała żadnej broni pancernej. Mimo to czołg nie dorównywał japońskim, gdyż Bob został zbudowany przez cywili z żelaznych płyt falowanych, przez co miał liczne wady i niedociągnięcia. Niestety bądź stety czołg nigdy nie został wprowadzony do produkcji masowej, ale za to został wyposażony w lekki karabin maszynowy Bren i ważył pięć ton. No i moim zdaniem wygląda jak paczka. Taka, co się dostaje na poczcie. Dobra. Lećmy dalej. Numer pięć. Niemcy są znani z swoich genialnych czołgów podczas drugiej wojny światowej. Jednak na początku swojej historii pancernej nie mieli jeszcze doświadczenia i produkowali straszne buble, co w sumie udowodnili podczas pierwszej wojny. Ale chyba niczego się od tamtego czasu nie nauczyli, ponieważ w dwudziestoleciu międzywojennym wyprodukowali jeszcze jeden beznadziejny czołg. Nobeifahrzeug. Czołg ciężki zaprojektowany i testowany w tym samym momencie co Leichttraktor w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku.
No więc był to trójwieżowy czołg, który tak samo jak ostatni nie był zbyt udaną konstrukcją. Nigdy nie został wprowadzony do produkcji seryjnej, ale za to wyprodukowano ich pięć egzemplarzy. Pancerz był o grubości od ośmiu do dwudziestu milimetrów, a o uzbrojeniu nawet nie będę mówił, bo było tego strasznie dużo. Mimo ogromnych wad, trzy z nich wyruszyły raz do walki podczas bitwy o Norwegię. Wykorzystanie tych czołgów było jednak raczej symboliczne, bo nie były one jakoś zbytnio skuteczne w walce. Jeden został zniszczony, a dwa pozostałe wróciły do Niemiec. A w związku z ilością wież załoga liczyła aż siedem osób. No to chyba wszystko. W zasadzie wszystkie te czołgi były dziwne i prawie wszystkie były beznadziejne. Ale w sumie to by chyba było na tyle. To mój pierwszy film, w którym użyłem mój głos. No i no, cześć.